Hej, mam dla Was coś wyjątkowego. Właśnie opublikowałem rozmowę z Gabrielą, która dzieli się swoją historią o przemocy narcystycznej. To materiał, który ma ogromną wartość. Bo Gabrysia mówi o tym, co naprawdę dzieje się w takich relacjach. Pokazuje, jak przez to wszystko przejść i odnaleźć siłę. Jeśli czujesz, że to może być coś, co pomoże ci zrozumieć własną sytuację, ten film jest właśnie dla ciebie. Jednak jest mały haczyk. Gabriela sama poprosiła, żeby ten film był dostępny tylko dla wspierających kanał. To jej decyzja, bo chce w ten sposób pomóc w dalszym rozwoju tego kanału. Ja nigdy nawet nie myślałem o rozwijaniu wspierania kanału, ale jeśli widzowie tego potrzebują, to mogę tworzyć więcej takich treści, które będą dostępne tylko dla wspierających. Chciałem, żebyście o tym wiedzieli. Dzięki waszemu wsparciu mogę dalej inwestować w jakość materiałów, w sprzęt, w oprogramowanie, bo zależy mi na tym, żeby te filmy były jak najlepsze. A jeśli zadecydujesz się wspierać, najtańsza opcja to tylko złoty dziewięćdziesiąt dziewięć miesięcznie. Dzięki temu możemy robić więcej wartościowych filmów. Jeśli chcesz, zobacz ten wyjątkowy film z Gabrielą. To naprawdę mocna historia, która daje do myślenia. Do usłyszenia.